Siema, z tej strony xLaymon, to jest Higher or Lower. Y, W tej grze będziemy zgadywać, co jest częściej wpisywane w Google. Także klikam Play Classic. Y, French Bulldog czy Houston Rockets? Ciekawe, jak szybko przegram. Um, wydaje mi się, że klub koszykówki może być częściej wpisywany. Żartowałem. E, Dobra, widzę, że, że moja znajomość świata jest mała. Dobra, teraz logicznie myśląc, team sportowy nie może być tak często wpisywany jak marka samochodu. Tak, zgadłem. Num- punkt numer jeden. Volkswagen czy Francja? Nie no, szczerze, szczerze, szczerze. Chyba Volkswagen. No tak. Nie sądzę, żeby jeden kraj był, miał więcej, więcej wyszukiwań niż marka. Toronto Raptors. Nie, o teraz to muszę chyba dać Francję. No. Francja więcej. Los Angeles. Dobra, ja się nie znam na koszykówce, ale bardziej kojarzę Lakersów niż jakichś Raptorsów. I się nie pomyliłem. Jaguar. Mm, to jest poszczególny typ samochodu, to nie może mieć wielu milionów. Nie. Punkt numer pięć, jest dobrze. Y S L, no Y S L. To na pewno. Putin? Wydaje mi się... Mm, marka czy Putin? Wydaje mi się, że marka wygra z poszczególną osobą, ale to jest Władimir Władimirowicz Putin. A Rosja w sumie jest duża. Mm. Dobra, dam w Putina. Dobra, nie pomyliłem się. No na pewno Putin, nie ma opcji. Dobra, tylko pierwsza runda była słaba. Ma... Teraz tak, Martin Luther King czy... Bo oba mogą być bardzo niskie w tym przypadku. Tylko pytanie, czy ta książka będzie miała więcej od tego gościa. Dobra, sprawdzę, kto to jest. Dobra, to jest lekki cheating, ale jednak. Lider ruchu praw obywatelskich, czy w sensie praw czarnych, w sensie no praw obywatelskich osób czarnoskórych, czy No wydaje mi się, że to. Dobra, miałem rację, no. No książka nie może prześcignąć człowieka. Mad Men to jest jakiś serial. Dobra, ze względu na to, że to jest serial, wezmę to. I się pomyliłem. Score dziewięć. Nie no, jeszcze one more time. Toronto Maple Leafs, no i United States na sto procent. A jak... Dobra, okej. Teraz, teraz to... To, to jest dokładnie moja reakcja w tym momencie. Tumblr czy Alzheimer? Czy ktoś pamięta o tam, Tumblrze w ogóle? Chociaż może ktoś pamięta. Dobra, ślepy strzał. cztery miliony, milion, dobra. Dark Souls trzy czy Tumblr? No to jest portal. O, o, ujujoj, to malutko. E, nie mam pojęcia, co to jest za team, ale już wszystkie koła ratunkowe wykorzystałem, więc strzelę w to. E, Q I? Co to jest Q I? Nie wiem, co to jest, więc kliknę w nich. I się nie pomyliłem. Jak czegoś nie wiem, to po prostu klik. Co to jest? Ja nie... Ja... Ja się nie znam na kulturze światowej. Ale i tak to kliknę. Oj. No i chuj. Nie, z dziesięć punkcików, no. Rose Bowl Periods. To się wydaje być bardziej... To się... Zaraz, to jest problem. A to... Dam periods. To, to musiało być to. Okej, oba wyniki były niskie. Johnny Cash? No Johnny Cash chyba. No. Zdecydowanie. Mm, to jest zabytek i no, no i chuj, no. Wayne Rooney czy Winter Solstice? O ty, dobra, nie interesuję się piłką nożną, ale o nim nie słyszałem dawno. To nie wiem, co to jest, ale... To jest tak, to jest, to jest giga ran-, albo ja jestem słaby, albo to jest giga randomowe, zależy, co się wylosuje. Ale chyba... Niby o nim nie słyszałem, a nadal jest piłkarzem. Więc to jest większa szansa, że będzie... Nie wiem, kim jest Karma, strzelam w niego. O kur... Eee, D C Comics czy Welder? Nie wiem, kim jest Welder, więc strzelę w komiks. Okej, dobra, to było... W sumie kto szuka komiksów też, to było risky. Dobra, aktualnie na pewno Palestyna, no ma dużo większy, dużo więcej wyszukiwań i na pewno ma to więcej. O kurczę, blaszka.
Ja nie znam tych firm. To jest amerykańskie. Baby Or czy Parasite? Ten film chyba Oscara dostał. A tego gościa nie znam, więc dam Parasite'a. <laughs> No. To było spodziewable. To może mieć więcej. Ponad milion. Tak. A Chicago Cubs Super Bowl. Aktualnie to nie wiem, czy Super Bowl ma, ma dużo. Ale powiedzmy, że to kliknę i się nie myliłem. Nie wiem, czy to są aktualne dane, czy to są ogólne jakieś dane. Premier League czy Super Bowl. Dam Super Bowla. O kurwa, dobra. Piłka, no tak, piłka nożna. Nie wiem, zmyliło mnie to, że pomyślałem, że przecież przecież to jest liga, chciałem powiedzieć włoska, brytyjska, więc nie, nie ma opcji, że dużo osób to wyszuka. Się okazuje, że jest osiemdziesiąt milionów. Zuckerberg. Trochę mało, ale i tak. Dobra, to było pięć milionów, to już mogę na pamięć zrobić. Yy, no nie, nie znam nikogo, kto by wyszukał słowo Merkury. Nie wiem, kim są ci ludzie, ale powiedzmy, że... Czy jesteś sławniejsza od Merkurego? Jesteś. Bo Merkury nie żyje. Ha, ha, ha. Ona jest kobietą, ale Bradley Cooper jest znany. No i chuj, no. Dobra, może przestanę się już ośmieszać. Zrobiłem jeden dobry wynik i od tej pory było same słabe. To tyle. Napiszcie, co sądzicie. Nie wiem, taki losowy, luźny film. Tyle. Na razie. Na razie.